Ziemowit, odgryź mu nogę!
Odgryź mu.
Dobrze!
Nie, nie tak.
Nie, dobrze.
Ej, nie do oka palce. Mi już ten włożył.
No.
A, broni się! Broni się!
Dobrze!
Na misjonarza.
Dobry.
Pamiętaj, bądź na górze!
Ziemowit!
Dobrze!
Tu najważniejsze być z tyłu.
No, ciekawa pozycja!
Taczki!
Dawaj!
Przeraził się! 69!
Już wiecie jak
Bierz go, dobrze!
Podczas zapasu.
Przyduś, przyduś go!
Ściśnij teraz.
Dajesz dalej!
Dobrze!
Odgryź tą rękę!
Ciąg maleńki, ciąg!
Dobrze! Jest!
O, tak!
Jest!
Brawo!